Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z LORDAERON the Aftermath. To już jest chyba odcinek osiemnasty. I z racji tego, że widzieliśmy już takie rozgrywki, gdzie e, nakurzano krasnoludami, nakurzano mm, plagą, nakurzano Forsakenami, kultem, e, nawet zdarzyło się coś z, coś z, z Blood Elfsami, się szukałem tego. No teraz obejrzymy sobie rozgrywkę z trollami i hordą. Akurat tutaj w rolę hordy wciela się Kel'Thuzad, już nam znany, a jako troll jest Neltharion, więc będzie w końcu coś ciekawszego. Ale wróćmy. E, ogólnie dostałem i poinformowano mnie, że najciekawsze rzeczy będą prowadzone właśnie ze strony hordy oraz ze strony e, plagi, więc możliwe, że będzie, będzie dosyć ciekawie, bo reszta ponoć to, to są gówniaki i, i może jeszcze coś właśnie tak właśnie zrobi tanki O P P P P P P P, którego znamy. Może coś jeszcze zrobi e, Fafa. E, natomiast nie wiadomo, jak za, zrobi Rudy, Louis, Lamanan i pozostali. Ale wróćmy do tego przedstawiania. Mamy do czynienia, jeżeli chodzi o krwawe, e, krwawe elfy, z Tarorem. Postać, w postać plagi wciela się Tank, w płonący Legion Carbonated, Carbonated Pear. Nie wiem, czy to miał być Pearl, Pearl czy Pear jako gruszka. E, tak czy siak jako Dalaran to jest Kaseal. W Krasnoludy się wciela Lomanan. Louis jako Dark Horde, Kel'Thuzad jako Horda. O, p, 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 Czekaj, to się chyba czyta tak. O, p, jako Cult of the Damned, Rudy jako Silverhand, Neltharion jako Trolle i Fafa jako Dragonmaw Clan. A do mnie właśnie ktoś napisał, ja sobie to sprawdzę. Okej, już wracam do was. Eee, sytuacja trochę podbramkowa mi się zdarzyła, ale mniejsza. Eee, czy ja już wszystkich? Tak, wszystkich przedstawiłem, więc możemy w- zacząć rozgrywkę. Zobaczmy. W ogóle tak mnie zastanawia. Czy ja... Jakby wyglądał odcinek, gdybym tylko oglądał walkę jednego gracza? Tak mnie tak przez chwilę mnie zastanawia.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Ale mam w planach yy, zrobienie jednego fajnego montażu, który byłby takim jednym wielkim zbitkiem rozgrywek yy, wszystkich graczy.
Z różnymi podziałami, że o, tutaj by było trochę tego, trochę tego.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
I by było właśnie oglądanie większej ilości graczy naraz, to mogłoby być trochę kłopotliwe, bo wyobraźcie sobie, że w tej części ekranu macie jedną rozgrywkę, przykładowo Scourge, w tej części ekranu macie Płonący Legion, tutaj macie e, Hordę, a tutaj macie Krasnoludy.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
I teraz, i one by się tak zmieniały w momencie, gdyby coś ciekawego się zaczynało dziać, mniej więcej linia czasu byłaby cały czas zachowana na jednym poziomie, ale byłyby po prostu wplatane tutaj, na przykład nic by się nie działo.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
To wchodzi tutaj w jeden wielki ekran, gdzie gra, e, gdzie gra na przykład, o właśnie coś takiego, no może nie tak, jest jakaś wielka bitwa, podczas gdy inni creepują, no to tutaj wchodzi na cały ekran na przykład walka tutaj hordy.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
A w innym przypadku, jeżeli w międzyczasie coś się dzieje, to tu jest walka hordy i walka powiedzmy plagi. I one by, te obrazy by się tak rozdzielały, żeby w sumie nagrać jak najwięcej najciekawszych elementów samych rozgrywek.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Jak myślicie, czy byłoby to całkiem fajne, czy nie? Jeżeli tak, to musicie wziąć... Wtedy będę musiał przerwać nagrywanie odcinków na jakiś dłuższy czas, bo musiałbym każdą kolei na, po kolei nację nagrywać osobno.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
A to jest około jedna godzina, jeden materiał, a gracze mamy około dwunastu, więc dwanaście godzin materiału to jest dwanaście godzin wyjęte z życia, gdzie ja nie mogę sobie pozwolić na zbyt dużo nagrywania jednego dnia.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Bo wtedy to wygląda bardzo, bardzo słabo w moim życiu prywatnym i nie tylko. O, tutaj o właśnie, Neltharion sobie bardzo ładnie ruszył swoimi trollami. Tutaj zaczyna atakować jednostki kultu. I właśnie w takim momencie by było przejście teraz na obraz główny, gdzie byłby kult atakujący tę bazę.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
W międzyczasie byłby przykładowo na drugiej połowce ekranu jakiś inny gościu, chyba że to by było takie na płasko rozłożone, ale to mogłoby brzydko wyglądać, ale mniejsza. Wszystko bym zrobił w tak, postarał się zrobić w taki sposób, żeby wyglądał ładnie, schludnie. Chociaż mam nadzieję, żeby tak wyglądało, nie jestem pewien.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Ogólnie zamysł jest dosyć ciekawy, bo by to w dużym stopniu zrewolucjonizowało całą rozgrywkę, cały pogląd na to, bo praktycznie nic by mnie omijał. Nie byłoby takiej sytuacji, że coś się dzieje takiego, że o, jest rozgrywka, fajnie.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Oglądam sobie tutaj, jak idą trolle, a w międzyczasie tu się biją. A ja o tym nie wiem. A, albo tutaj atakują krasnoludy i ja też o tym nie wiem. Bo to wymaga ode mnie stałego komentarza o bla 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 bla. Tymczasem ja bym sobie to spokojnie wszystko nagrał. O, tutaj sobie elfy przy, przybyły. Yy, znaleźli Sanctum of Moon, gdzie tutaj dostali budyneczek, w którym mogą sobie rekrutować wojska.
Tutaj yy, cofa się Lord Garithos, żeby pojechać do swoich prawdopodobnie.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Albo, nie wiem, kurde, podróżuje w tej i nazad, chyba chce się podłożyć trollom. Nie wiem, bo myśli, że... Chociaż mogła być taka sytuacja, że po prostu źle wcisnął coś i zamiast kliknąć, że tu ma iść, Lord Garithos przebiegł tędy i ojejku, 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 możliwe, że tak było.
Padł czempion ze sprzymierzonej armii. Badania zakończone. Miasto sojusznika potrzebuje pomocy. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Tak, to jest ten moment, kiedy samemu sobie rzucasz, że o, idź tutaj, idź tutaj, idź tutaj, tak klikając na mapę i twoja postać idzie. I nawet nie zauważasz, jak kurde nagle twoja postać ginie, bo... A ale przecież miałem... Nie, nie miałeś tędy iść, nie. Co się tutaj dzieje? Tirisfal Monastery zostaje zajmowane przez e, plagę. W ogóle chyba z...
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
nie zauważyłem jednej rzeczy. Tutaj cały czas jest e, płonący Legion. Sorry, tam, tam to też był Legion.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Ale... Aha, już wiem, już wszystko jasne. Już wszystko dokładnie wiem. Przecież y, wspominał na początku, że nie ma, nie ma Forsakena. Więc ci mogą sobie spokojnie tutaj creepować i zajmować.
Miasto sojusznika nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Shit. Właśnie dostałem S M S a. Mam bardzo śmiesznego śmieszny dźwięk wołający ciąż. Ale co tu się dzieje? Menethil Harbor zostało opanowane przez jednostki Dragon Clanu. Zaczynają bić tutaj, przejmować budynek. Niż zaraz tutaj stanie się coś innego. Nie będzie to Menethil Harbor, bo w momencie, kiedy zajmą ten punkt, powstanie baza e, Dragon Clanu, który będzie mógł tutaj sobie stacjonować, będzie wysyłać wojska i będzie piu, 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 piu.
Padł czempion ze sprzymierzonej armii. Miasto sojusznika potrzebuje pomocy. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Co się dzieje? Od tyłu, od dupy strony atakuje Kel'Thuzad, wchodzi w bazę niczym kutas w ciasto. E, chce zająć ten przyczółek, bo stąd będzie mógł się teleportować do e, Deathwinga i go później może przyzwać. Tym bardziej, że tutaj bardzo fajny można sobie zrobić przyczółek, tutaj można się bunkrować całe życie, bo tutaj trzeba przy pomocy książki odpalić to wszystko. Tak to mniej więcej wygląda. Kel'Thuzad zaczął budowę pierwszych tutaj budynków, baraków, by te mogły zacząć zbierać jednostki.
Wojownicy zaatakowali wroga.
Warto by było, gdyby też udał się na tą wyspę, bo to będzie praktycznie darmowy przychód, darmowe wszystko, bo tutaj praktycznie nic nie ma. Ale on pewnie o tym nie wie. Wystarczy by było, gdyby wysłał jedną hydrę, czy tam wywernę. I byłoby bardzo, bardzo pozytywnie. O, powoli przyjeżdżają jednostki Dark Dragon Clanu. Co się dzieje u góry? O, niestety tutaj powoli elfy przemieniają się w plagę, fu, w wretched, tych pozbawionych magii. No, one mają tutaj e, fi figurkę, fu, postać gula, ale to nie powinno być dla nas sugestia, jak to wszystko wygląda. Tymczasem w Tirisfal jest jedno wielkie oblężenie, toć kurczę, to zajęli bez najmniejszego problemu. Tutaj Lord Garithos umarł, tutaj nie ma praktycznie żadnego bohatera. Scarlet Crusade powstała i w ogóle jest jeden wielki rozpierdol.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Dlaczego oni bronią się poza murami? Czemu walczycie poza murami? Czemu jesteście tacy durni? Czemu? Czemu?
Bo nie ma czemu. Oh. Nie, tutaj Saidan Dafro tam też nic nie robi. A przydałby się. Akurat widzę, że walka tutaj Scarlet Crusade będzie bardzo, bardzo słaba. Już, już e, spodziewam się naprawdę najgorszego.
Wojownicy zaatakowali wroga.
Póki co e, Dalaran tutaj przedstawiony zajmuje jednostki po Forsakenach. Dziwię się, że Plaga jeszcze tutaj nie przywołała swoich jednostek, żeby się tu bronić, bo to byłby całkiem dobry punkt obronny. Można byłoby się ładnie bronić. Ale nie, po co? Po, po co? Przecież nie trzeba. Nie. No już praktycznie zostało całkowicie zniszczone, przejęte zaraz będzie.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Starczy tutaj zniszczyć ten punkt. I będzie Acherus, Ebonhold. Co się dzieje tutaj na południu? Dragon Clan się cofnął do swojej bazy. Bo horda, horda go bije, bo horda się znalazła tutaj magicznie z dupy. Ale to może być ciekawe, bo tu krasnoludy ruszają do ciebie.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Halo, halo, Forsaken, fu, Forsaken. Halo, Hordziak, halo, Kel'Thuzad. Niespodzianka, surprise motherfucker. Mamy tu atak. Czy ty się wycofasz? Nie, jesteś w trakcie ataku. W sumie jesteś w stanie zdobyć więcej niż tracąc to i później móc sobie zająć spokojnie te części. Będziesz, odcie- będziesz mógł sobie odciąć tutaj przeciwnika, bo góra nie będzie stanowiła dla ciebie żadnego zagrożenia, bo to będzie twoja i twoich przyjaciół.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Uh, Tear's has been destroyed. Sanctum of the Sun successfully has been restored.
Badania zakończone.
Ci się tutaj kumulują, żeby móc się bronić. To jest z jednej strony dobra taktyka. Bo... Ale najważniejsze, żeby jednostki walczące wręcz ruszyły do przodu. Fajnie będzie, jak też ich tutaj zablokujesz w tej bramie, bo jednostki te walczące wręcz będą musiały się tutaj...
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Chociaż, czy ja wiem, dookoła mogą się ustawić jednostki strzeleckie i wybijać. Ma to swoje plusy, ma to też swoje minusy, widzę. Co się dzieje tutaj?
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
O, Piflordzi. Tutaj sobie e, chłopaki zajmują budynki, zajmują sobie... Gruul tutaj jest przyzwany. No nie dziwię się, przecież Dark, Dragon Clan jest sojusznikiem Dark Hordy. Tylko zastanawiam się, czy on w ogóle gra.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Bo to, to naprawdę wygląda jak totalny rak, bo tutaj nie widzę praktycznie żadnego przemarszu jednostek czy coś. Chociaż nie, tutaj coś widzę. Tu jest... A, tu są wojska, tu jest Magtheridon, tu on se biega. Siusiak jeden. No, a tutaj krasnoludy się znajdują, zajmują sobie Kargat.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
No bo czemu by nie? Od drugiej strony atakuje kolejna grupka krasnoludów. Oni się zdziwią, jak zobaczą ten wielki zasób wojsk. Chociaż...
No, Kel'Thuzad może mieć tutaj ciężką sytuację, bo od dupy strony idą krasnoludy. Zaraz wejdzie na dwa fronty, będzie musiał walczyć, będzie musiał się odsunąć, odwrócić od całej sytuacji, bo tutaj Magni Bronzebeard wyrusza wraz ze swoją świtą, będzie tutaj nakurwiać. Jak wściekły. I to jest właśnie to, o czym sobie mówiłem. Tutaj kilka jednostek stanie na drodze, zablokuje przejście, a reszta będzie strzelać. Bardzo dobrze, że wycofał się do Kargat chyba. A nie, wycofał się tutaj. Wycofał się do swojej drugiej bazy, albo i nie, nie wiem. Gdzie się, kurde, wycofałeś, grubasie? Tu się wycofał, zabloko-, zablokował przejście dla jednostek elfich.
Wojownicy zaatakowali wroga.
Bardzo dobra akcja ze strony e, Hordy.
Zginął nasz czarodziej.
Patrząc na sytuację, gdzie jest atakowany z dwóch stron, wykorzystał to, żeby ruszyć na pole bitwy gdzie indziej i, od-, i zablokować przejście do Zul'Aman.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Uff. Czasami to, to jest naprawdę bardzo, bardzo męczące tak gadać. A tutaj znajduje się Non-Primary. Albo o, Alliance Dwarf going Alliance with Devil May Cry. No, ewidentnie będzie Alliance, bo oni nie przyszli go zniszczyć. A tutaj już praktycznie jest czystka. Nie dziwię się, że e, tak to wygląda, bo prawdopodobnie doprowadzą do tego, że o, tutaj e, Dalaran przyszedł i, i sobie zajął.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
He, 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 he. Znaczy nie dziwię się, bo jeżeli on ma w planach od razu być w sojuszu z e, Dragonmaw Clanem, to nie, nie widzę tutaj takich żadnych zaleciałości, by cokolwiek zmieniać, bo on tutaj może się farmić, on może tutaj sobie zbierać jednostki, jeden farmi jednego, drugi drugiego i takim sposobem nagle, kurde, e, Ragnaros się pojawia, takim sposobem pojawia się Deathwing, ci się odcinają od wszystkich, jedynym dla nich problemem jest tutaj Dragonmaw Clan, e, fu, Dark Horda, która nic nie robi.
Bezczeszczą nasz święty gaj. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
A to by była całkiem fajna taktyka. Natomiast tutaj znajduje się Thrall, bardzo fajny, ma e, cycki z brzuchem, Elf Mother Statue Gaia, e, książkę czarów Drektara.
Wojownicy zaatakowali wroga. Bezczeszczą nasz święty gaj.
Co on robi? Czy on coś przywołuje? Stary, ty, czy ty coś przywołujesz? Bo kurde się zastanawiam. Czy to może zamykasz? A, zamknął.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Ciekawi mnie to. Z jednej strony potrzebujesz tylko teleportu. Zul'jin has reclaimed the Quel'Thalas. Czy co, oni ruszają na Quel'Thalas?
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Tak, trolle zajęły Quel'Thalas, zajęły z Silvermoon, zajęły również studnię wieczności, fu, studnię słońca. Nie stanowi to już dla niego większego problemu. Ta część już jest, powiedzmy, Zablokowana, jest bezpieczna, nie muszą się o nic martwić.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Natomiast tutaj horda troszkę się męczy z pozostałościami, jakie tutaj prezentują tro-, y, przeciwnicy trolli w postaci krwawych elfów.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Natomiast powoli zbliżają się do K L-a, powoli będą zbliżać się do każdego, kto staje im na drodze, bo już wiemy tylko to, że na dole robi się jakieś wielkie przymierze i będzie trzeba być na nie bardzo, bardzo uważny, bardzo ostrożnie do tego podchodzić.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga. Bezczeszczą nasz święty gaj.
Czuję w powietrzu twoją starą.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Nie umiesz zabijać słabszych jednostek? Halo.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Jo. Teraz twoim, twoją opcją jest udanie się do Dalaranu i przemienia, przemiana w Illidari.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Też opcja.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Stary Dalaran jest gdzieś tutaj. Yy, nie, to jest Skulmens, to Dalaran był niżej. Tu jest Eripik. To tu jest Dalaran? Tak. Tu jest Dalaran.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Nie wiem, czemu zawsze myślałem, że to jest gdzieś tutaj.
Nasi wojownicy zaatakowali.